rzeczy. No, wyobraźcie sobie, że to jest ostatni mój punkt na, na mojej trasie w tym roku, a jak ktoś był na moim Facebooku, to widział, jak ta trasa wygląda. Już się na zdjęciu w tle nie mieści. A i tak części rzeczy tam nie wpisywałem, bo i tak by nikt nie uwierzył, że da się to przeżyć. Przy okazji jakby jest pięć podmiotów, które się prowadzi, więc ile rzeczy jeszcze tam nie jest wpisanych, więc jestem skrajnie wyczerpany, a jakoś jestem na chodzie. Tylko dlatego, że po pierwsze wiem po co, po drugie jakby umiem swój organizm utrzymać do tego stopnia, żeby on po prostu funkcjonował, bo wiem, jak działa. To też jest kwestia uczenia się, uczysz się organizacji, uczysz się zarządzania, uczysz się ludzi, ale też uczysz się siebie. Uczysz się siebie w głowie, ale też swojego ciała, jak ono reaguje, czego potrzebuje i tak dalej.
Skoro tak się, że tak powiem, zajeżdżasz, bo masz jakiś cel i wiesz, dlaczego to robisz, właśnie chciałem spytać, dlaczego to robisz, bo chyba pieniądze już masz. Dlaczego się właśnie tak zajeżdżasz i tak ostro pracujesz? Powiedziałeś, że wiesz dlaczego. Chciałem się dowiedzieć, jaki jest ten cel.
Bo pieniądze już masz.
Tak, pieniądze już masz.
No właśnie to mnie zaskoczyło. E,
Dobrze zbudowałeś wizerunek.
Tak jest.
<laughs>
jeszcze powinienem Lambo podjechać pod... <laughs> Tak, tak. Słuchajcie, książki poszły, mam za co wrócić pociągiem. Jest super, dzięki. Wiesz co? Był taki moment, ja o tym pisałem w książce. Było kilka takich momentów, w którym miało mnie już nie być. Jeden z takich momentów był mój podjazd na Castoramę, kiedy wiedziałem, że za kilka godzin otwieramy placówkę, byliśmy przy końcówce montowania sprzętu, bez niego nie ruszylibyśmy. Była siódma rano, a my byliśmy wystrzelani ze wszystkiego w zasadzie. Taki, taki remont w tak krótkim czasie jest w stanie wypompować się naprawdę z każdych oszczędności. Ja pamiętam, że przed siódmą, miałem o siódmej być na parkingu w Castoramie. Przed siódmą, nie budząc mojej żony, yy, rozwaliłem skarbonkę i wygrzebałem z niej trzydzieści cztery pięćdziesiąt słynne. Yy, Pojechałem do Castoramy, modląc się, że te kołki, które mi wskażą yy, ci fachowcy, będą kosztować mniej. Także możesz sobie wyobrazić moją drogę. Oczywiście wiesz, cały czas jakby nic się nie dzieje, absolutnie. Wiesz, podchodzę, kupuję te kołki, podchodzę do tej kasy, nawet nie zobaczyłem ile to i było tam chyba jakieś trzydzieści dwa z groszem. Słuchajcie, szkoda, że ja tylko paragonu nie zachowałem. Pojechaliśmy, jak już myślałem, że już schodzi ze mnie, no to oczywiście był problem z przycinaniem, przycinaniem sprzętu i dziewczyna, która wychodziła o czternastej trzydzieści, pomagając nam, o siedemnastej miały być pierwsze zajęcia, wychodziła stamtąd, mówiła, że była przekonana, później się przyznała, że nie wyrobimy się, nie ma szans. A gdybym się nie wyrobił, to, to miałbym problem dalej, bo tak jakby wszystko było na zakładkę. W międzyczasie, jak otwieramy, w niedzielę kończyły się warsztaty, mówiłem, że cały czas coś mamy i nasz gość został w poniedziałek odebrany przez inną firmę na lotnisko do Katowic busem.
Całe szczęście, że był odbierany z mojego domu, jak ja byłem w firmie, bo gość z busa powiedział, to pan mi zapłaci, jak będę wracał wieczorem koło dwudziestej pierwszej, bo bym nie miał mu czego dać. Nie zabrałby mi gościa. E, więc o siódmej rano pod Castoramą miałem trzydzieści cztery pięćdziesiąt, musząc jeszcze coś kupić. E, wieczorem miałem już czterocyfrowe kwoty na koncie, za trzy dni miałem pięcio. Nigdy nie wiesz, ile braknie cię do tego, żeby i czy wytrzymasz to. Ja wtedy wiedziałem, i to jest ta kwestia właśnie tych emocji, że ja, oni potrzebują mnie jako osobę, która wie, co robi, albo przynajmniej dociśnie to do końca, albo przynajmniej powie trudno, zabrakło mnie, ale przynajmniej zrobiłem wszystko, co mogłem. Tworzysz pewnego rodzaju teatr. My wokół tego całego zrobiliśmy, zresztą te osoby, które mają książki, tam są i wideo, i wszystko, zobaczycie, co zrobiliśmy na totalnym byciu w totalnej dupie, naprawdę. I wyciągnęliśmy to. Druga sytuacja w międzyczasie to była, bo próbuję ci odpowiedzieć na pytanie, dlaczego. Druga sytuacja to było to, co na okładce jest, czyli jest czwarta w nocy, ja się budzę i, i zdaję sobie sprawę, że, że tracę wszystko właśnie po którejś tam nieprzespanej nocy. Jakiś czas temu. Ale odwróciłem się i zdałem sobie sprawę, że za mną leży moja narzeczona i pies i śpią spokojnie. I zdałem sobie sprawę, że oni śpią spokojnie tylko dlatego, że myślą, że ja wiem, co robię. Więc zdałem sobie sprawę, że ja muszę sam się przekonać, że wiem, co robię, czyli właśnie wtedy nauczyłem się wyłączać emocje i skupić na tym, co ja mogę zrobić. Nie co się dzieje, co ja mogę zrobić. I na tym dzień w dzień się skupiałem. I jak już było bardzo źle, był taki moment pomiędzy remontami, kiedy też trochę już wiedziałem, że prawdopodobnie to nie przejdzie. Całe szczęście przeszło. Że zrobiłem sobie krótką przerwę, żeby wziąć wdech i wszedłem pod prysznic. I był taki moment, trochę jak w filmach, że ja już, wiesz, taki trochę załamany pod tym prysznicem siedzę i tak patrzę, jak ta, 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 ta woda się leje i sobie tak myślę, że nie pamiętam dokładnie, co powiedziałem, ale powiedziałem coś w stylu, że jeżeli, bez względu na w kogo wierzycie, w każdym razie gdzieś do góry mówiłem chyba, że jeżeli to przetrwam, to zrobię wszystko, żeby pomóc innym, żeby tego nie doświadczyli. W sensie takim, że jeżeli to przetrwam, nadam temu sens w jakimkolwiek sposób, przekażę to dalej. I zapomniałem o tym wydarzeniu, dopóki nie musiałem tego opisać w książce. I później zdałem sobie sprawę, że wiesz co, nie wiem, czy jakbym tego nie powiedział, to bym tego nie przetrwał, czy to w ogóle miało jakieś znaczenie, a w tym momencie mnie to nie obchodzi. Wiem, że mam pewien dług do spłacenia i nie mam problemu, żeby to spłacić. I o to walczę trochę, bo mogłoby mnie tu nie być po prostu.
Dziękuję wam ślicznie, mam nadzieję, że odpowiedziałem na twoje pytanie. Pieniądze to nie wszystko. Dziękuję wam ślicznie, byliście naprawdę wdzięcznymi i, i wymagającymi słuchaczami. Przyznam się szczerze, że po całym dniu wykładów nie wiedziałem, czego się spodziewać, ale no jest niedziela, jest po integracji, a zostaliście bardzo długo, także cieszę się. To była przyjemność pracowania z wami. Mam nadzieję, że nie schrzanicie tego i zrobicie z tym dobre rzeczy. Także powodzenia wam życzę, przyda wam się.